Teraz właśnie pokażę test prania odkurzaczem Zelmer Aquawelt. Jeden z użytkowników, Jarek, mnie prosił, po prostu się pytał, czy warto kupić i jak sobie radzi to z tapicerką. Ja akurat tutaj zademonstruję pranie tapicerki, ale tapicerki krzesła. Pokażę, jak to działa. To czyli tak, odkurzacz jest oczywiście gotowy, płyn jest wlany z wodą, oczywiście z płynem, który tak zwanym antypieniaczem. Uruchamiam odkurzacz tym przyciskiem. Następnie tym przyciskiem włączamy pompę. Tu jest regulacja mocy odkurzacza, czyli tak, włączam odkurzacz. To jest regulacja mocy. Oczywiście odkurzacz, tak jak ostatnio był wyłączony i ustawiona taka moc, z taką samą mocą się włączy. Włączamy pompę. Czerwony przycisk. No i mogę przystąpić do demonstracji. To jest to krzesło, o którym mówiłem. Tu w tym miejscu znajduje się przycisk, którym po prostu pompujemy płyn z wodą. I najpierw musimy tak, są dwa sposoby. Albo najpierw spryskujemy krzesło całe, tak jak widać, a potem następnie ściągamy, albo trzymając przycisk i spryskujemy do przodu, tak jak widać, i od razu ściągamy. Oczywiście trzeba moc włączyć większą. Czyli tak, najpierw może spryskam całe krzesło. Krzesło jest bardzo jasnej tapicerki, no nie jest zbytnio zabrudzone, aż tak to widoczne. Ale pokażę, jak to działa i jak sobie radzi właśnie ze ściąganięciem. Oczywiście, żeby najlepszy efekt ściągania płynu właśnie z krzesła, tego akurat, musimy włączyć jak największą, bo tak o, w tej chwili mamy najmniejszą moc i niestety widać sobie, że to słabo sobie radzi. Podkręcę moc maksymalną, ten odkurzacz ma moc do 1600 W. I ściągam. Proszę zobaczyć, jak ładnie ściąga. Ruchem posuwisto-zwrotnym. No krzesło na pewno robi się czystsze niż było.
Następnie wyłączam odkurzacz i wyłączam pompę. To tyle, co chciałem pokazać. Nie wiem, Jarku, jak Ci się to podobało. No, decyzja należy do zakupu tego odkurzacza do Ciebie. Mam nadzieję, że trochę Ci pomogłem w tej decyzji. No i widać, efekt jest. No, ewentualnie jeszcze zapraszam na następny filmik, w którym właśnie pokażę właśnie pranie właśnie tego właśnie tutaj dywanu całego. Będzie podobnie, będzie tylko większa ssawka założona, więc będzie to bardziej sprawnie szło. To tyle. Pozdrawiam.